Kochane Zacheusze, w tym roku nasz papież Franciszek ogłosił bardzo ważną bullę Spes non confundit – nadzieja zawieść nie może. Dokument ten ogłasza zbliżający się rok rokiem jubileuszowym, a jego inauguracja dokonuje się właśnie teraz, dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wraz z otwarciem przez papieża Drzwi Świętych w Bazylice Watykańskiej. Jakże wymowna jest symbolika tego momentu. Wszak Boże Narodzenie to czas, kiedy nadzieja staje się nam tak szczególnie bliska. Narodzenie Jezusa ukazuje, że Bóg nie pozostawia człowieka samego w jego cierpieniach, grzechach i trudnościach. Przyjście Zbawiciela oznacza, że każdy z nas, bez względu na swoją przeszłość czy słabość, ma możliwość nowego początku, odnowy i przemiany. Narodzenie Jezusa to nadzieja, że śmierć i zło nie mają ostatniego słowa. To nadzieja, że nasze życie ma głęboki sens i że każde zmaganie może być początkiem czegoś nowego. Jezus przynosi nadzieję tym, którzy czują się zagubieni, opuszczeni czy przytłoczeni życiem. Jego obecność pośród nas to przypomnienie, że Bóg zawsze jest blisko, szczególnie w chwilach trudnych. Papież Franciszek mówi, że nadzieja jest delikatnym płomieniem, który niesie światło w mroki naszego życia. Właśnie tego płomienia życzę Ci na ten czas. Niech nadzieja rozświetla każdą chwilę Twojej codzienności i prowadzi Cię przez wszystkie wyzwania, jakie niesie życie. Papież podkreśla również, że nadzieja nie jest czymś, co możemy zachować tylko dla siebie. Powinniśmy dzielić się nią z innymi. Dlatego życzę Ci, abyś w nadchodzących dniach mógł dzielić się swoją nadzieją z bliskimi, przyjaciółmi i wszystkimi, którzy tego potrzebują. Niech Twoje serce będzie otwarte na innych, a Boża miłość, która przyszła na świat w osobie Jezusa Chrystusa, rozkwita w Twoim życiu. Życzę Wam, aby narodzony Jezus obdarzył Was swoim błogosławieństwem, napełniając serca nadzieją, która pomoże przejść przez wszelkie wyzwania oraz pokojem, który pozwoli cieszyć się każdą chwilą. Niech ten czas będzie okazją do zatrzymania się, wspólnego świętowania i czerpania radości z obecności ukochanych osób i Boga. Wasz Archanioł.